Bardzo proszę, pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawiam projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Nowogard. W związku z tym, że wydarzyło się w międzyczasie dużo różnych rzeczy, potrzebny nam jest trochę pieniędzy. Między innymi 25 tysięcy proponuję przeznaczyć na przebudowę kanału deszczowego w ulicach Plac Wolności Stefana Czarneckiego miasta Nowogard. To jest ten odcinek od Placu Wolności w dół. Kanał deszczowy po raz enty nam się zarwał. Zdaniem specjalistów z wydziału i spoza wydziału odtworzenie tego kanału czy reparacja jego już nie jest możliwa. Trzeba w to miejsce po prostu wstawić nowy kanał, więc trzeba zrobić projekt, pozwolenie na budowę i najnormalniej w świecie od nowa ten kanał wybudować. Tam pod tym kanałem zapada się jezdnia, zresztą Państwo sami wielokrotnie to monitowaliście na sesjach. <clears throat> Budowa oświetlenia w miejscowości Bieniczki. Mieliśmy pewną kwotę, Szanowni Państwo, zabezpieczoną na ten cel. Zrobiliśmy projekt, kosztorys. No i z kosztorysu wynika, że będzie nam brakować do budowy oświetlenia w miejscowości Bieniczki. Ja przypomnę, że to jest najmłodsze nasze sołectwo, 11 645 zł. Kolejny punkt to przebudowa Placu Ofiar Katynia polegający na rozbudowie oświetlenia 16 tysięcy. Co przez to rozumiemy? Na Placu Ofiar Katynia zrobiło nam się miejsce spotkań, gdzie spożywany niestety jest alkohol. To miejsce jest słabo doświetlone po zmroku. I w związku z tym proponujemy, aby doświetlić sam plac Ofiar Katynia, zarówno od wewnątrz, przy tych ławeczkach, ale również przy trzech przejściach dla pieszych. Przy przejściu dla pieszych z ulicą Armii Krajowej, to jest pierwsze. Drugie jest z ulicą Kościuszki ten łącznik, a trzecie jest z ulicą Wojska Polskiego. Tam mamy trzy przejścia dla pieszych, one też są niedoświetlone. Także z jednej strony ten skwer będzie bardziej doświetlony, a z drugiej strony poprawi się bezpieczeństwo ruchu pieszych i ruchu kołowego W tym zakresie. Budowa świetlicy wiejskiej w Wyższomierzu 7992 zł. My troszeczkę mniej zaplanowaliśmy pieniędzy na samą budowę świetlicy w Wyższomierzu, ale uznaliśmy, że jesteśmy w stanie przyjąć ofertę pana Dębińskiego do wykonania ze świadomością, że zabraknie nam pieniędzy na nadzór, bo trzeba prowadzić inspektora nadzoru i to są pieniądze, które właśnie będą służyć do wprowadzenia inspektora nadzoru, żeby sprawdzał, czy ta świetlica, o której tak wiele przez wiele lat tutaj było na tej sali i nie tylko mówione, żeby wykonana została prawidłowo. Punkt E to jest szkoła podstawowa numer 1, wkład własny do programu sportowego przy Światowej Organizacji Badmintona. W szkole podstawowej numer 1 rozwinęła się nowa dyscyplina sportu, badminton, i muszę powiedzieć, że ci, którzy uprawiają tą dyscyplinę, mają już swoje osiągnięcia i znaleźli możliwość pozyskania środków zewnętrznych na dalszy rozwój tych środków, więc tutaj jedynie wkład własny do projektu w postaci zakupu sprzętu, który dalej pozostanie w szkole i będzie przez szkołę wykorzystywany do rozwijania tej dyscypliny sportowej. <clears throat> Kolejny punkt to przebudowa drogi dojazdowej do publicznego przedszkola z oddziałami integracyjnymi Zielone Przedszkole przy ulicy Zielona 11 w Nowogardzie. To jest ta droga od tego dużego parkingu do Zielonego Przedszkola. Jak Państwo wiecie, bo pewnie i rodzice, i szkoła, czy przedstawiciele szkoły wielokrotnie do Państwa docierali, do nas i w mediach ta informacja była wielokrotnie opisywana. Dojazd do przedszkola jest fatalny. My zabezpieczyliśmy środki w budżecie, ogłosiliśmy przetarg, no i okazuje się, że najniższa oferta, brakuje nam 134 953 zł. Oferta jest aktualna, jest termin związania z ofertą. Proponujemy nie unieważniać tego przetargu, bo to już nie ma sensu ogłaszać kolejne przetargi, bo ceny niestety nie spadają, a z tygodnia na tydzień rosną. I proponujemy dołożyć te pieniądze, zakończyć ten temat, tak aby i dzieci, i rodzice czuli się bezpieczni, no i ten dojazd do przedszkola był właściwy. Kolejna rzecz to przebudowa drogi wojewódzkiej numer 106. Tu chodzi o łącznik chodnika między Karskiem a Warnkowo. Pamiętacie Państwo, wspólnie z Urzędem Marszałkowskim wybudowaliśmy chodnik zarówno w Karsku, jak i chodnik w Warnkowie. Pozostaje krótki odcinek do zrealizowania. My na ten cel przeznaczyliśmy odpowiednie środki i projektant w tej chwili pracuje nad tym projektem.
Niemniej jednak właściciel drogi, czyli Zachodniopomorski Zarząd Dróg Wojewódzkich w Koszalinie, poinformował nas, że będzie realizował dalej tą inwestycję pod warunkiem, <clears throat> że przejmiemy na siebie koszty odszkodowania z tytułu wykupu gruntów od mieszkańców pod ten chodnik. W dniu wczorajszym odbyliśmy jeszcze rozmowę z panem marszałkiem Sobierajem w Szczecinie razem z panem kierownikiem Wojciechem Szponarem, który jest marszałkiem odpowiedzialnym za drogi wojewódzkie. Ustaliliśmy, że mimo tego, że ponieśliśmy teraz koszty projektanta, że ponosimy koszty wykupu tych gruntów, że i tak w całości rozliczenia podzielimy się kosztami pół na pół, jak to zawsze było przy naszych wszystkich inwestycjach, no ale to jest ten techniczne obwarowanie Zachodniopomorskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, że dopóki my tego kroku nie podejmiemy, no to projektant dalej nie będzie mógł prowadzić, czy można powiedzieć już zakończyć projektu tego chodnika i złożyć odpowiedniej dokumentacji na tak zwany ZRID. Stąd też, Szanowni Państwo, uważamy, że te pozycje są zasadne. Prosimy Państwa o przychylenie się do zabezpieczenia tych środków. Jeżeli